Dzień dobry, mam na imię Marek. W dniu dzisiejszym pokażę Państwu, jak w łatwy sposób odczytać licznik z urządzeniu Canon C3835i. Pierwszym krokiem przy odczycie licznika na urządzeniu Canon jest odnalezienie na ekranie dotykowym ikonki oznaczonej symbolami 1, 2, 3. Wciskamy. Na ekranie pokaże nam się lista liczników: licznik 109, wydruki czarno-białe, licznik 124, wydruki kolorowe. Jeżeli chcemy wydrukować taką listę, należy wcisnąć przycisk druku listę, następnie zatwierdzić i poczekać na uzyskanie raportu. Na otrzymanym raporcie możemy znaleźć numer fabryczny urządzenia, ilość stron monochromatycznych wydrukowanych oraz ilość stron kolorowych wydrukowanych przez urządzenie. Dziękuję.